Dobrze, tak trzymać.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No, chodź, malutki.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. To przyjemność.
Co mogę dla ciebie zrobić? Potrzebujesz mnie?
I proszę.
Nie ma nikogo innego? Czego chcesz?
To tylko zadrapanie.
I znowu w drogę.
No.
A więc proszę, jestem.
Czego chcesz?
Coś słyszałem. W końcu, ale nie za wcześnie.
Nie ma nikogo innego?
Rapapapam. Pewnie. Pewnie.
Hałas?
No, chodź,
Jeszcze ci pokażę,
Oberwiesz.
malutki.
zobaczysz.
To boli!
A masz!
To boli!
Śpij spokojnie.
Co, znowu?
W końcu, ale nie za wcześnie.
Co znowu?
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Jestem tutaj.
Jestem gotowy.
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
No, świetnie.
Nie ma nikogo innego?
Proszę, mój druhu.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Już zaczynałem się nudzić.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Proszę, mój druhu.
Coś jeszcze, mój panie?
To dla ciebie.
Coś jeszcze, mój panie? Coś jeszcze, mój panie?
To dla ciebie.
Ostatnia rada.
Oto jestem.
I co potem?
Ja i mój cep stoimy w gotowości.
A więc proszę, jestem. Tak, tak. Coś jeszcze?
Jestem tutaj.
Siedź.
Wyciągnijcie mnie stąd!
No, chodź, malutki.
Widziałem cię!
Już zaczynałem się nudzić.
Czy ktoś mnie potrzebuje?
Co, znowu?
Oto jestem.
Ruch wart wysiłku.
Co?
Zarobina!
Tak, tak.
I co dalej?
Coś jeszcze?
Malutko.
Kto mnie woła?
Dobra, śmigam.
Jestem tutaj.
Następny.
No i?
Co teraz?
Tak.
Ktoś ty?
Cię.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Wam...
Jeszcze zobaczysz.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Zdechniesz czy co?
Przygodo, przybywaj! Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kmiocie, żegnaj.
Jeszcze zobaczysz.
Ani ruchu.
Zdechniesz czy co?
Mówiłem, nie ruszaj się. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Bandyto.
W końcu, ale nie za wcześnie.
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
Czego chcesz? Co?
Oto jestem.
Zarobina!
Proszę.
Dobra, co teraz? Dasz mi spokój?
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Szkarłatny Will do usług.
Co ja tu teraz robię?
Oto jestem.
Do zobaczenia.
No?
Coś jeszcze?
Mówisz i masz.
Idziemy, idziemy!
Do to boli!
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
Co? Czego chcesz?
Lecimy.
Dobra, dla ciebie wszystko.
To boli! To boli!
Jeszcze dycha. Co?
Załatwię to. Coś jeszcze?
Dobra, dla ciebie wszystko.
Banda nierobów.
Jeśli nalegasz.
A masz!
Jeszcze dycha.
Czy ktoś mnie potrzebuje?
Co znowu? Kto tam idzie?
Wracaj i walcz, barani łbie.
Za...
Do kata! Nie zabiłem go!
Zdecydowanie jestem na to za stary.
Dasz mi spokój?
Kto tam idzie?
Wracaj i walcz, barani łbie.
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Co znowu? Co potem? Wracaj i walcz, barani łbie.
Niech cię...
Trzeba kogoś zabić.
Zdecydowanie jestem na to za stary. Dobra, dobra. Mów, kim jesteś! Kto to rzucił?
Co znowu? Idziemy, idziemy! Wracaj i walcz, barani łbie.
Niech cię...
Dobra, dobra, zbieram się.
Szkarłatny Will do usług.
Jestem gotowy.
Tak?
Już zaczynałem się nudzić.
Mów, kim jesteś!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Się! A ma... Ej tam! Nie ruszać się!
Przygodo, przybywaj!
No w czym się tu denerwować?
Ani ruchu.
Już zaczynałem się nudzić.
Stać, kmiocie!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Zarobina!
Może za szybko, ale jak wydajnie.
Chodź, pomacam
Pomacam cię moim cepikiem.
Jestem tutaj.
Wracaj! Do usług, panie.
Sprawdź tamto miejsce!
Wstać!
I proszę.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dopadnę cię.
Nie ruszaj się!
To boli!
Śpij spokojnie.
Opam...
No, chodź, malutki.
A! Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Oto jestem.
Co, znowu?
To w dobrej sprawie.
Co?
Dobra, dobra.
Co? Nie ma nikogo innego?
Zdecydowanie jestem na to za stary.
Tak? Takie życie to jest coś.
A, a więc proszę, jestem.
Trzeba kogoś zabić. Szkarłatny Will do usług.
A więc proszę, jestem.
Oto jestem.
Szkarłatny Will do usług.
I proszę.
No już. Walczymy dalej?
Malutko. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
A ma...
Z przyjemnością.
Zdecydowanie jestem na to za stary.
Szkarłatny Will do usług.
Robin Hood, do usług.
Mów, kim jesteś.
No, świetnie.
Naprzód.
To przyjemność. Ja i mój cep stoimy w gotowości.
Robin Hood, do usług.
Dasz mi spokój?
I co da?
Spadamy.
W tym rzecz.
To ja.
Ktoś ty?
Kto teraz?
Co on tam robi?
Pewnie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No, chodź, malutki.
Ha, ha!
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Sądziłeś, że zdołasz się mnie pozbyć, co? Oto jestem.
Co, znowu?
Co? Nie ma nikogo innego?
To przyjemność! Czy ktoś mnie potrzebuje?
No, świetnie.
Kto tak?
Słodkich snów.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No, chodź, malutki.
To boli!
Już lecę.
Tak?
Co, znowu?
To w dobrej sprawie.
Kiedy zechcesz.
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
Co?
Już zaczynałem się nudzić.
Nic wam nie jest?
I co potem?
Broń się!
No, chodź, malutki.
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
No, świetnie.
Oto jestem.
Czy ktoś mnie potrzebuje?
Dasz mi spokój?
O, coś ciekawego.
Rapapapam.
Oto jestem.
Zrobione.
To chyba niemożliwe.
Co ja tu teraz robię?
Proszę. Naprzód.
Gnido! Sądzisz, że możesz grozić mi na mej własnej ziemi? Ty przeklęty banito? Myślisz, że skalałbym swój miecz, rozprawiając się z tobą osobiście? Parker, sprowadź strażę! A co do nas, jeszcze się spotkamy.
Robin Hood, do usług.
Dobra, dla ciebie wszystko.
Krew, flaki i pogruchotane kości.
Po robocie.
Masz zamiar wstać?
Idziemy.
Ruch wart wysiłku.
Po robocie.
I co potem?
Stać!
No, chodź, malutki.
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Jestem tutaj. Wybacz, mały.
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki.
Niech cię sępy pożre. A więc proszę, jestem.
To ja.
Kto mnie woła?
Po robocie.
Lordzie Godwinie, jesteście wolni.
Robin, moje dziecko, niechże cię uściskam. Powróciłeś, jakże się cieszę. Ale co za poniżenie. Dałem się zamknąć we własnym lochu i wszystko za zgodą tego szui, tego zdrajcy księcia Jana. Oby zadławił się własnym wstydem.
Tylko my możemy naprawić wyrządzone zło, przyjacielu. Chwyć za broń i przegońmy Gisberna z tego zamku.
Niestety, jestem ranny, ale wiem, że niektórzy z moich ludzi pozostali mi wierni. Przy ich pomocy zdołasz wyprzeć stąd pachołków Gisberna. Jak długo na mej ziemi będzie choć jeden jego człowiek, nie będę mógł postawić się księciu. Ale potem niech Bóg ma go w opiece.
Robin Hood, do usług.
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
I co potem?
Kto mnie woła?
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
Spadamy.
Malutko.
Dasz mi spokój!
Co teraz?
Dasz mi spokój!
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Namierz cel.
Broń się.
Co, znowu?
Rapapapam.
Jestem najlepszy.
Coś jeszcze?
Następny.
No już, walczymy dalej?
Widziałem cię.
To przyjemność.
Ktoś ty?
Stać!
Jeszcze zobaczysz!
Jest
Ja i mój cep stoimy w gotowości.
Żaden z ciebie mocarz.
Zobaczysz.
A masz! To boli!
Widziałem cię!
To ja.
To boli! A masz!
Miło z twojej strony.
Necie.
Kto mnie woła?
I proszę.
Nie!
Namierz cel.
Żaden z ciebie mocarz.
Z przyjemnością!
Pokażę, zobaczysz.
Widziałem cię!
To boli! To boli!
Chodź, pomacam cię moim sepikiem.
Czego chcesz?
Co, znowu?
Trzeba kogoś zabić.
Widziałem cię!
Czego chcesz?
Żegnaj!
Co, znowu?
Nie ma nikogo innego?
Jestem tutaj.
Niech cię sępy pożrą. Co, znowu?
Dobra, śmigam.
Żegnaj!
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Jestem tutaj.
Bandyta! To boli!
Broń.
To boli!
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki.
Zasmakuj tego!
A?
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
To boli! To boli! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Namierz cel.
To boli! To boli! To boli! To boli!
I co dalej? Śpij spokojnie.
Czy on śpi?
Co on tam robi?
No, chodź, malutki.
Dopadł?
No, chodź, malutki.
Niecnoto!
Ech, co on wyprawia? Jeszcze zobaczysz.
No, chodź, malutki.
Mów, kim jesteś! On jest z...
Coś pękło. Kiedy zechcesz. Do zobaczenia.
Kto tam idzie?
Jest tam kto?
Niech cię sępy
No, chodź,
Jeszcze...
pożrą.
malutki.
Co on takiego wyrabia?
Ech, co on wyprawia? Hej, zaczekaj!
Do zobaczenia.
Jeszcze ci pokażę,
Jeszcze zobaczysz.
No, chodź, malutki. Już lecę.
No to chodź.
Kryć się!
To ja.
Mają łuki!
No to chodź.
To wszystko?
Żaden z ciebie mocarz.
Łucznicy za plecami!
Masz zamiar wstać?
Broń się.
Pewnie.
Następny.
Coś jeszcze?
Biegnij, chłopie, biegnij!
A więc proszę, jestem. Broń się lub giń!
Żegnaj.
Zasmakuj tego!
Nie rusza się.
Jestem tutaj.
Beze mnie już nic nie da się załatwić.
Broń się, bandyto!
I co potem?
Na nogi!
I...
Żaden z ciebie mocarz.
Mieszasz mnie. Dopadnę cię. Tusze!
Jeszcze zobaczysz.
To ja.
Żaden z ciebie mocarz.
Całkiem, całkiem nieźle, całkiem
Ktoś ty?
No, chodź, malutki.
nieźle.
Pewnie.
Rozśmieszasz mnie. To boli!
Słodkich snów.
Nic wam nie jest?
To boli!
Jestem tutaj.
To boli!
Jestem gotowy.
Nie!
Broń się!
No, chodź, malutki.
Co za nędzny przeciwnik.
Słodkich snów.
Żegnaj.
Trzeba kogoś zabić.
To w dobrej sprawie.
Co, znowu?
Już zaczynałem się nudzić.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Wybacz, mały.
Ktoś ty?
Co on tam tak leży?
No, chodź, malutki.
Co takiego wyrabia?
Nie dostaniesz mnie.
Całkiem nieźle.
Spadamy.
Spróbuj jeszcze raz.
Nie dostaniesz mnie.
Broń się, bandyto.
Ty.
Boisz się?
Jeszcze ci hałas?
Całkiem nieźle, całkiem
Słodkich snów.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
nieźle. Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Ten maluch jest całkiem dzielny.
Broń się, bandyto. To boli!
Rapapapam.
Tusze! Spróbuj jeszcze raz.
Je-
Żaden.
Jeszcze ci pokażę. Co za nędzny przeciwnik.
Jestem gotowy.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Nie!
Ech, co on wyprawia?
To w dobrej sprawie.
Namierz cel.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Malutko.
Stój, kmiocie! Hałas? Broń się, bandyto!
No, chodź, malutki.
To boli! Rozśmieszasz mnie!
Czysta, prosta śmierć.
Mów, kim jesteś! Broń się!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Przygodo, przybywaj!
To ja.
Spróbuj jeszcze raz. Chodź! Broń się, ba...
Czy kiedykolwiek będę miał spokój?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jest tam kto?
Padnę tusze!
To boli! Broń!
Z ciebie mocarz. O, o!
Ale rzutki koleś.
Jestem tutaj.
Kto tam idzie?
Dobra.
Niech cię kim jesteś? Broń się!
No, chodź, malutki.
Kto mnie woła?